Tak, dziękuję bardzo. Rozchodzi się przede wszystkim o te szerokie konsultacje społeczne. Jak mówiłem tutaj, tutaj właśnie tym, tym, który będzie zainteresowany, to są przewoźnicy. Przewoźnicy mają najwięcej obaw, przecież wiemy, jak viaTOLL był wprowadzany, ile było problemów, jak było z karami, jakie naliczane były podwójne stawki. Tutaj było najwięcej. I tutaj przewoźnicy mają najwięcej tych obaw właśnie w tym nowym systemie, a tutaj z nimi żadnych konsultacji nie było robione. Oczywiście oni się boją o taką pełną inwigilację, o przeciek tych danych handlowych, co tutaj pani minister mówiła. I dlatego jeszcze raz powtarzam, zabrakło tutaj Ministerstwa Infrastruktury, które wydaje mi się, że się poddało od roku dwa tysiące osiemnastego, gdzie scedowało to wszystko na właśnie Generalną Inspekcję Drogową. I właśnie nie, znaczy ich nie ma, bo oni powinni to rozwiązanie, załóżmy również Instytutowi Łączności przedstawić. My jesteśmy za nowoczesnym rozwiązaniem, ale konsultacje społeczne powinny być, a tego tutaj zabrakło. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie senatorze.